Dzień dobry, dobry wieczór, Akwarysta Niedzielny. E, e, kilka słów e, wytłumaczenia, dlaczego była przerwa, nie było tydzień temu filmu, a to jak widzicie, z wakacje zobowiązują, trzeba troszeczkę spędzić czasu z rodziną, a więc wybraliśmy się na wesołe miasteczko tutejsze. E, no, oczywiście to nie dla mnie <laughs> takie, e, takie wyrzutnie rakietowe, ale no, córka była zadowolona. Odwiedziliśmy Muzeum Techniki, można było się cofnąć troszkę w czasie, ale także odwiedziliśmy bardzo fajnych państwa, panią Ewę i pana Adama. <laughs> Pozdrawiam wszystkich Adasiów. Dobra, przejdźmy do akwarystyki. sześćdziesiątka. Tutaj przed podmianą. No jak widać, jakiejś takiej tragedii tutaj wielkiej nie ma. Szyby nie pylą, glon nitkowaty się e, e, ewakuował, <clears throat> nie ma go. Pozostał tylko ten glon e, mszysty taki, który pokrywa, e, po, pokrywa mi e, i trawniczek, i tą blyksę, e, i te rejnecki mini, e, no i korzenie. Mm. Po podmianie, jak zaraz zobaczycie, niestety blyksa wylądowała w, w koszu. No nie cała, bo tam chyba z trzy czy cztery szczepki przerzuciłem do dwudziestki, żeby, żeby tam się odgloniło i, i może coś tam zaczęło rosnąć. No i musiałem ten rejnecki mini przesadzić, bo no niby się, nie, niby jest obgloniony i, i no, kiepsko to wygląda, ale no jakoś, jakoś tam rośnie. E, to był jeden, to, to jest jeden mój problem tutaj w tym akwarium. Drugi problem to są krasnorosty. E, I powiem wam tak, no opanowały te krasnorosty i podłoże, i, i, i trawnik, i korzenie, i kamienie, i wloty, wyloty, wszystko co tylko możliwe. No nigdy aż tak mocno nie miałem sześćdziesiąt krasnorostów. Pojawiały się tam pojedyncze sztuki, z którymi w ogóle nie walczyłem. Wtedy jeszcze jak, znaczy wcześniej jeszcze jak miałem tą biedę high-tech. No ale teraz to się straszne zrobiło. No i coś mnie tknęło i ruszyłem te korzenie, które tutaj widzicie. Wyjąłem je z akwarium i powiem wam, że skrobałem je nożem e, dokładnie, bo ta wierzchnia warstwa, ta, to nie była kora, no, a może i kora nawet, kurczę, na tych, na, na tych, na tych korzonkach była, e, i to po prostu zaczęło gnić, no, to po prostu zaczęło gnić, także e, No to jest jeden, jeden z powodów tych, tych krasnorostów, które tutaj mi się rozpleniły bardzo mocno. Zresztą widać na podłożu. Jest tego mnóstwo. No ja specjalnie nie walczę. Ja czekam, czy to akwarium sobie po prostu poradzi z tymi glonami, czy sobie nie poradzi. Druga sprawa jest taka, że ja tutaj w tym Unimaxie, który tutaj pracuję, włożyłem jako jednym do jednego kosza <clears throat> razem z gąbką włókninę. Jak coś mnie tknęło, kurczę, ja otworzyłem ten filtr, no akwarium jest świeże, ma nie, nie wiem, dwa miesiące, więc filtra mogłem nie otwierać, ale coś mnie tknęło. E, otworzyłem ten filtr i powiem wam, że ta włóknina była zawalona dokumentnie. No, nie kręciłem już tego filmu, bo każdy wie, jak włóknina, włóknina potrafi, e, potrafi być zawalona. E, no i wywaliłem tą włókninę. Wywaliłem tą włókninę i teraz e, tutaj na środku widzicie mm, kaskadę Eheima. E, włóknina jest tylko w kaskadzie Eheima i jest co tydzień dokumentnie prana pod kranem, e, no bo jednak do kubełka włóknina, włóknina tutaj w moim przypadku się nie nadaje. E, to jest też pewnie powód, pewnie powód krasnali i, i, i tej brudnej wody, nie? Ona nie wygląda na brudną, ale ona jest po prostu bogata w, w te związki D O C, czyli materię organiczną i dlatego, dlatego te krasnale tak się, tak się tutaj panoszą. E, może to pomoże, to skrobanie tych korzeni, wywalenie tej włókniny z tego, z tego kubełka. E, no zobaczymy, zobaczymy. Na razie stoi sobie, ale akwarium prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pójdzie do restartu, bo ten korzeń, który na początku mi tak obrastał tymi śluzowcami, no moczy się już ładnych parę tygodni i widzę, że coraz bardziej, coraz bardziej nasiąka i przestaje ta woda cuchnąć w tym wiadereczku. Podmieniam ją tam regularnie. E, dobra, chyba tyle z sześćdziesiątki, idziemy do trzysta pięćdziesiąt. E, co w trzysta pięćdziesiąt? No co ja mogę wam powiedzieć? No tutaj to jest B Z, czyli bez zmian. No troszeczkę zmieniło, zmierzyłem, zmieniłem położenie tego wielkiego korzenia tu po prawej stronie. A nieznacznie, <laughs> ale zawsze jakaś tam zmiana nastąpiła. E, maluszki rosną, coraz bardziej są odważne i wychodzą żerować, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. E, Troszkę gdzieś tam pojawia mi się sinica, ale to w tym akwarium takie jakieś, wiecie, ogniska, czy sinicy, czy krasnorostów, czy czegokolwiek, jakiegoś innego glona, to jest żaden problem, bo to jest, co tydzień tak robię podmianę, więc czy tam szczoteczką do zębów, czy, czy palcami, czy gąbką po prostu to usunę i tyle. O rośliny tutaj za bardzo nie dbam. Troszkę rozsadziłem znowu lotosa, posadziłem tam z tyłu za ten korzeń, może, może wyrośnie, chociaż tam słaby dostęp do światła jest za tym korzeniem, ale, ale coś tam w każdym razie nie ginie, więc, więc jest, jest ok. E, Parametrów nie mierzę, bo już tak, znaczy doszedłem chyba do wniosku, że e, mieszanie testów Zoolek, J B L, jakiś Tropical i, i znaczy z każdej, każdy test z innej firmy no może nas wprowadzać lekko w błąd. Jednak, jednak chyba trzeba by było z jednym, z jednym producentem jak gdyby się związać i pod, pod tego, pod tego producenta po prostu mierzyć, mierzyć te parametry i ustalać stosunki, bo, bo nie wiem, no jakieś takie mam te, takie przeczucie, że na przykład N O trzy J B L-a pokazuje inaczej, a, a, a N O trzy Zooleka też będzie pokazywać inaczej. E, dobra, no tyle, tyle na dzisiaj. Co będę wam tutaj więcej, więcej nawijał. E, myślę, że... A nie, za tydzień też mnie nie będzie, bo jadę do Polski zamówić w końcu to moje wymarzone akwarium. Może nie do końca wymarzone w takich wymiarach wymarzonych, jakie bym chciał, ale no to już będzie takie akwarium, które naprawdę będzie, będzie jednym z moich takich wow. <laughs> Dobra, dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!